Dziś Lwóweckie Lato Agatowe jest marką rozpoznawalną nie tylko w regionie, ale także w kraju, Europie i w wielu miejscach na świecie. Ale zanim do tego doszło, minęło ćwierć wieku.
Lato Agatowe jest konsekwencją pięknego wydarzenia, które trwało u nas jeszcze w latach 80., później już po zmianie systemu dalej kontynuowane było we Lwówku. To był Międzynarodowy Festiwal Teatrów Ulicznych. My, jako Lwówek Śląski, uczestniczyliśmy bardzo aktywnie przez wiele lat tych poprzedniego systemu, jak też i w latach 90. od początku ja tu zacząłem tutaj pracować, no i a teatry zawsze mnie pasjonowały i te teatry funkcjonowały u nas aż do 97 roku. W pewnym momencie warunki, wiadomo, zmiana systemu, to też ci, którzy przyjeżdżali z całego świata na te teatry, czyli grupy teatralne bardzo znaczące, no zaczęły po prostu inaczej liczyć swoją obecność, bo uznali nas za równorzędnych sobie partnerów. W związku z tym Lwówek otrzymał warunki od organizatora z Jeleniej Góry, no nie do przyjęcia, które nie można było po prostu przeskoczyć. I wtedy wpadliśmy na pomysł, żeby te teatry uliczne zrobić po swojemu, tylko no nie z nazwą MFTU, bo to bez sensu, tylko nasze agatowe, dlatego że miałem kolegę, który był pasjonatem minerałów i mówi, że te agaty, ja powiem szczerze, nawet nie wiedziałem o tym, że są słynne w świecie, że są takie wyjątkowe i że są kojarzone w wąskich kręgach rzeczoznawców, fachowców, geologów jako coś niezwykłego i są kojarzone z Lwówkiem Śląskim. No to jak się kojarzą, to będzie to agatowe lato, w domyśle teatralna impreza piękna, zresztą tak było, na pierwszym malutkiej imprezie było 9 teatrów ulicznych, które robiły to takie jakby kontynuację tego show, które było przez wiele lat wcześniej. I to lato agatowe było dokładnie tak, jak tu wygląda, tylko że na obecnej giełdzie z 220 stoiskami to było 3 stoiska giełdy, bo od razu tą giełdę trzeba było coś tam dla oka zrobić, żeby tą nazwę uzasadnić. I cała reszta kilkunastu stoisk na reszcie rynku, gdzie było dużo miejsca bardzo, co było bardzo cenne, na teatry uliczne, które wymagają przestrzeni, wymagają takich fajnych okręgów, gdzie ludzie się to zbierają w koło i jest piękne wydarzenie teatralne. Tadeusz Dzieżyc, dyrektor Lwóweckiego Ośrodka Kultury, a obecnie kierownik Biura Organizacyjnego Lwóweckiego Lata Agatowego 25. My od trzeciego roku faktycznie, trzeciego lata agatowego zaczęliśmy się zastanawiać nad tymi agatami na poważnie, nawet ze względu na prasę, którą mieliśmy bardzo złą. To znaczy nas chwalono i ganiono straszliwie, dlatego że tak, no przyjeżdżamy na lato agatowe, a gdzie te agaty? Gdzie te minerały? Przecież tu wy macie fajny, piękny, okazały festyn, no ale to co z tego lata? No i zaczęło się tam nam, my pojechaliśmy do Wrocławia obejrzeć taką fajną giełdę w hali stulecia, 60 stoisk, to ja wtedy mówiłem do kolegów, jakbyśmy tak z połowę tego zrobili, to już byłoby coś. I tak się zaczęło powoli i powoli, na to duży przeskok dzisiaj. Dzisiaj mamy łącznie 400 średnio od kilku lat stoisk. Mamy konstans, mamy na giełdzie minerałów wypełnionej po brzegi 220 stoisk wraz z dostawkami. Mamy uczestników z 20 krajów całego świata. To są i egzotyczne kraje typu Chiny, dla nas egzotyczne Indie, gdzieś Maroko, czy też Armenia, no takie Mongolia, Ameryka Południowa, ale też mamy Europę, mamy tutaj i z Litwy, i z Węgier, i z Czech, Słowacji, i z Niemiec, z Francji, no mamy różnych. Mamy też produkt regionalny, który też wcale nie jest tylko polski, bo są też wystawcy z innych stron świata. Ja bardzo cenię te wszystkie działania towarzyszące, bo dzięki tym działaniom my wyrośliśmy na giełdę międzynarodową, uznaną również w Stanach Zjednoczonych przez pismo Expo Press jako jedna z 30 imprez topowych świata. 11 takich imprez wybrano w Europie, no i my jesteśmy tam, dzięki temu byliśmy zaproszeni do Monachium, do Hamburga, jako goście honorowi, jako ci, którzy coś zrobili z niczego.
Lato Agatowe stało się marką. Produkt turystyczny, którym lato zostało, jest potwierdzany i regularnie odnawiany przez prezesa Polskiej Organizacji Turystycznej w Warszawie. Wydarzenie otrzymało certyfikat Dolnośląskiej Organizacji Turystycznej, a także klucz sukcesu za pewną regularność tworzenia czegoś wartościowego dla turysty. Przez lata w Lwówku Śląskim zmieniały się władze. Wyrosło kolejne pokolenie, a lwóweckie Lato Agatowe po dziś dzień ma ten swój wyjątkowy charakter. Aczkolwiek z tymi pierwszymi wydarzeniami na kilka stoisk nie ma już wiele wspólnego.
Ta impreza na przykład wymaga w liczbach ponad 500 umów. Wiele z tych umów, a szczególnie tych placowych, to wymaga też często takich negocjacji. Już pomijam sponsorów, których jest dużo, jest kilkadziesiąt, bo są mniejsi, więksi i to też z każdą to jest umowa, którą cała rzesza ludzi z gminy nam pomaga. Burmistrz załatwia na przykład jak ostatnio sponsora. Bliżej lata agatowego to się zaczyna zagęszczać i później jest armia ludzi. No nie da się to przy parę osób zrobić takiej imprezy, wiecie, to mało tego, ta impreza już dawno odchodzi i odeszła od takich właśnie samodziału i takich swoich no, własnymi rękami tego nie jesteśmy w stanie zrobić. Wiele firm już wokół tej imprezy wyrosło do usługowych. Wiele rzeczy robiliśmy mnóstwo sami, teraz to nawet służby porządkowe, czy jakieś tam służby informacyjne. No już pomijam ochronę, która ustawa przecież wymaga. I te wszystkie, to są dziesiątki ludzi w pewnym momencie jakby wszystkich policzyć, to sięga i sprzątający miasto. No wszystko to polega na tym, że jest w granicach 200 osób obsługujących takie wydarzenie.
Co takiego ciekawego czeka nas podczas jubileuszowego 25. Lwóweckiego Lata Agatowego?
W tym roku na giełdzie minerałów mamy 220 stoisk z najrozmaitszymi minerałami, biżuterią. Każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Wystawa główna z agatem przez kontynenty, no tutaj chyba nie muszę tłumaczyć, objaśniać, wiadomo, będą to okazy no, praktycznie z całego świata. Do tego coś dla miłośników no, sfery naukowej, czyli sesja popularno-naukowa, sesja naukowa, organizowana pod patronatem pani doktor Anny Pietranik z Uniwersytetu Wrocławskiego.
Sesja zatytułowana Agaty z permskich skał wulkanicznych, na której wszyscy zainteresowani będą mogli wysłuchać 5 prelekcji dotyczących historii geologicznej naszego regionu. Zbigniew Ruta, Lwówecki Ośrodek Kultury, Biuro Lata Agatowego.
W imieniu Urzędu Gminy i Miasta Lwówek Śląski oraz całej naszej Lwóweckiej Rady Miejskiej zapraszam oprócz Giełdy Minerałów na koncerty. W tym roku w piątek gra Cleo, w sobotę covery Boney M, Abba oraz Roxette, a w niedzielę zapraszamy na zespół Daj to głośniej, czyli twórców hitu Mama Ostrzegała. Bardzo, bardzo zapraszamy wszystkich mieszkańców. Jak zawsze są to nasze dni miasta, na które zapraszamy wszystkich przyjezdnych. Jest to nasze wspólne święto i myślę, że tak jak co roku Lwówek okaże się bardzo gościnnym miastem. Uprzejmie zapraszamy. Życzę wszystkim miłej, dobrej zabawy. Dawid Kobiałka, burmistrz Gminy i Miasta Lwówek Śląski.